Uwaga, szanowni inwestorzy, ryzyko polskich akcji wyraźnie rośnie, ale nie chodzi przede wszystkim o te informacje, które dzisiaj poznaliśmy o domiarze Domańskiego, czyli o nowej propozycji dodatkowego podatku od nadmiarowych zysków dla sektora bankowego, ale o samą sytuację techniczną na poszczególnych polskich aktywach. Mam tutaj na myśli przede wszystkim indeks WIG20, który nad poziomem 3000 dokładnie zaczyna zbliżać się i testować górną krawędź trzyletniego kanału wzrostowego. Warto narysować sobie na wykresie ten wykres i zobaczyć, jak ta linia zaczyna pracować, ale też równolegle proszę zwrócić uwagę, że para dolar do złotego testuje poziom 3,63 na wykresie miesięcznym. Jest to miejsce, gdzie przebiega średnia 200 sesyjna. Dlatego też zbieżność tych dwóch ważnych sygnałów to jest wielkie ostrzeżenie przed możliwością wystąpienia głębszej korekty spadkowej na polskich aktywach. No i będziemy obserwować, co się wydarzy. Natomiast brakuje zapalnika, zwłaszcza z otoczenia rynkowego, zwłaszcza z geopolityki oraz ze świata, żeby tego typu korektę przeprowadzić. Śledźmy losy rynku. Myślę, że należy być bardzo, bardzo czujnym i moim zdaniem wszystkie długie pozycje powyżej 3000 punktów na indeksie WIG20 wiążą się z nienaturalnym i podwyższonym, znacząco podwyższonym stosunkiem potencjalnego zysku do wstępnego ryzyka, który jest negatywny dla tych, którzy liczą na dalsze wzrosty. Ale jak będzie, zobaczymy.